Hej, witajcie. Poniedziałek, nowy tydzień, czas zacząć. Nowy tydzień zaczniemy rozmową trochę o blokerach. Ma to związek z tym, bo dużo myślę o tych jeszcze megatrendach, o których nagrałem materiał w piątek. Podlinkuję go zresztą tutaj chyba na końcu. I tak naprawdę zaczynam się zastanawiać, co przeszkadzało mi realizować pewne rzeczy, kiedy miałem 20 parę lat, a teraz, kiedy mam prawie 40. Bo tak naprawdę no, dalej sprowadza się to tylko i wyłącznie do wymówek pewnego rodzaju, ale one mają różne podłoże i jak gdyby powiedzenie o nich głośno standardowo ma mi pomóc troszkę zagłuszyć głos tych wymówek i znaleźć lepsze rozwiązanie. Pamiętam, że kiedy miałem 20 lat i kiedy, może inaczej, kiedy w wieku 20 do 30 lat moim największym problemem było to, że zawsze wydawało mi się, że jestem za późno w miejscu, w którym się znajdowałem. Mam za mało wiedzy i za mało doświadczenia, żeby pewne rzeczy przenieść na swój sukces, prawda? I tak naprawdę to nawet nie chodziło o to, że ja nie wiedziałem, skąd tej wiedzy czerpać, tylko mój światopogląd był tak wąski, że nie umiałem sobie wyobrazić, stworzyć wizji tego, co mógłbym osiągnąć dzięki temu, prawda? A te wszystkie pomysły, które miałem, były wtedy takie dosyć płytkie i bardzo takie naiwne, jeżeli mogę wręcz użyć takiego słowa. I tak naprawdę rzeczywiście patrząc wstecz, najbardziej chyba brakowało mi takiej umiejętności stworzenia wizji, tego co, czyli docenienia tego, co mam, do czego mam dostęp i jak budować się na tym. Natomiast teraz jest trochę sytuacja odwrotna, to znaczy zbudowałem już się w ciągu kilkunastu lat w pewien określony sposób, ścieżka kariery powstała, doszedłem do określonych rzeczy, posiadam określoną wizję i mam wrażenie, że ona jest czasami wręcz za szeroka. I kiedy teraz zaczynam tą wizję próbować przemodelowywać na coś rzeczywistego już, na coś, co ma się przekształcić w coś, co będzie korzyścią dla mnie, największym problemem, jaki się pojawia, to jest ogrom pracy, który widzę, jaki muszę wykonać, żeby to zrobić. I następują wtedy dwie rzeczy. Jedna rzecz to jest to, czuję się obserwowany przez kota. Jedna rzecz to jest to, że wiem, że nie mam czasu, albo że będzie to bardzo długi maraton, do czego staram się cały czas usilnie przyzwyczaić, bo po prostu mam tak mało czasu, żeby się temu zająć, że po prostu włożenie odpowiedniej liczby godzin, przeprocesowanie, przerobienie po prostu wydłuży bardzo proces dojścia do jakichś efektów. Więc cierpliwość też jest tutaj elementem na pewno. I drugą rzeczą, drugą stroną tego wszystkiego jest to, że w międzyczasie pojawiają mi się inne pomysły, które wydają mi się lepsze niż to, nad czym już teraz pracuję. I one rozpraszają i odciągają uwagę, czyli taki brak skupienia też, brak utrzymania takiego skupienia na jednym celu, prawda? No i z takimi problemami borykam się aktualnie i zastanawiam się, jak je sobie poukładać, żeby żeby coś dowieść w taki sposób satysfakcjonujący, bo mam wrażenie, że to jest ten moment, kiedy jestem w stanie coś dowieść w taki sposób, że będzie to albo najfajniejsza porażka, albo jakiś zalążek małego sukcesu, który dopiero będzie gdzieś tam wymagał pracy i tak dalej. Natomiast no, muszę sobie to wszystko przeprocesować, przewartościować i w jakiś sposób uporządkować. I chyba też tęsknię do takiej bardziej rutyny tygodniowej i próbuję ją sobie znowu zbudować, bo wiecie, co się stało. Był COVID i po prostu rozwaliło to wszystko, prawda? Kiedy jeździłem i tak dalej, wiedziałem, że jeżeli pojadę, to będę w hotelu na przykład robił trening i będę miał czas w określonych godzinach, żeby coś usiąść i coś zrobić, prawda? Nagrać na przykład materiał, przemyśleć, poczytać, prawda? Kiedy będę leciał samolotem, mam czas, żeby zrobić to, na przykład przespać się. Kiedy jadę do Warszawy, słucham 2 godziny pewnych materiałów, które dają mi wiedzę, prawda? A w domu, pracując zdalnie i tak szarpanie do biura jeżdżąc, jest to bardzo chaotyczne i utrudnia mi zbudowanie tej rutyny, więc jak gdyby w ten weekend już siadłem, rozpisałem sobie plan treningowy, o którym będę nagrywał w niedzielnym ultrasie, bo muszę do tego wrócić, żeby znowu zacząć się budować na ten bieg październikowy. I muszę zrobić też kolejny krok, jeżeli chodzi o te rzeczy, które chcę zrealizować w ciągu najbliższych paru miesięcy. Najważniejszym jak gdyby małym sukcesem, zalążkiem sukcesu jest to, że udało mi się postawić stronę. Muszę teraz jeszcze wlać na nią treści i po prostu podpiąć ją do domen odpowiednich i to też będzie taki mój mały sukces, który wiele miesięcy temu obiecywałem tutaj publicznie na materiałach, że się wydarzy, a odwlekany był, odwlekany i w końcu udało mi się to zrobić. I tyle. Z takim przesłaniem zaczynam tydzień. Mam nadzieję, że u Was jest ok, że jakoś sobie radzicie. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, dziękuję Wam ślicznie. A jutro widzimy się, żeby pogadać standardowo o karierze. Do zobaczenia. Hej. Udanego tygodnia.